Fantazje Zielonogórskie to po pierwsze ogólnopolski konkurs literacki, którego przedmiotem jest opowiadanie fantastyczne osadzone w przeszłości, przyszłości lub teraźniejszości Zielonej Góry. Po drugie książka. Każda edycja konkursu kończy się wydaniem antologii. Piszą do nas bardzo różni autorzy. To są często debiutanci, ale także dostawaliśmy teksty już autorów mających na koncie nie jedną, nie dwie, ale nawet więcej książek. I to nas oczywiście też bardzo cieszy. Do dzisiaj ukazały się już 4 tomy Fantazji Zielonogórskich. Teraz zbieramy teksty do tomu 5. Czekamy na teksty reprezentujące każdą możliwą konwencję literatury fantastycznej, inspirowane przeszłością, przyszłością lub teraźniejszością Zielonej Góry. Najlepsze z nich zostaną opublikowane w formie antologii. Rozpoczynamy już nabór tekstów do 5. jubileuszowej edycji. 4 lat trwania tego konkursu widać było, jak zmienia się poziom wiedzy o naszym mieście u ludzi piszących, nadsyłających tekst.
Jest to pewnego rodzaju wyzwanie, ponieważ dla osób spoza miasta, które nie znają nastroju, nie znają klimatu, nie znają sposobu, w jakim żyjecie, w jakich warunkach, jak wyglądają wasze ulice miasta, czym wy oddychacie, jak spędzacie wolny czas, jest to pewnego rodzaju abstrakcja, ponieważ Osoba z zewnątrz musi zmierzyć się, musi coś sobie wyobrazić, jeśli nie może przyjechać i zobaczyć tego, o czym chce napisać.
Jest więcej wiedzy, ale też więcej zainteresowania dziejami naszego miasta.
Zielona Góra jest centrum kulturalnym i administracyjnym w pewnym stopniu lubuskiego, aczkolwiek od X wieku naszej ery po dziś dzień do Lubuskim nie było w żaden sposób głęboko związane, ani administracyjnie, ani prawnie.
Początkowo mogło się wydawać, że ta wielka historia Zieloną Górę raczej opływała. Ale kiedy wchodzi się w to głębiej, to widać, że wręcz przeciwnie. Wielka historia tutaj była i nasze miasto nie omijała, a nawet je tratowała nie raz i nie dwa. Opowiadania, które otrzymujemy, reprezentują właściwie wszystkie konwencje literackiej fantastyki.
Fantastyka polska ma szeroki zakres od fantastyki prasłowiańskiej po science fiction, non-fiction, weird fiction.
Zarówno dostajemy teksty gatunkowe, takie jak fantasy, horror, science fiction, teksty z pogranicza realizmu magicznego, jak również opowiadania poruszające się gdzieś pomiędzy takimi klasycznymi konwencjami.
Przyjechałem do Zielonej Góry ze względu na to, aby zebrać materiały na udział w konkursie Fantazje Zielonogórskie. Przyjechałem tutaj zwiedzić miasto, wasze zabytki, teren i poczuć powietrze, jakim oddychacie.
O ile w przypadku pierwszej edycji konkursu przychodziły opowiadania poruszające bardzo klasyczne motywy. Winobranie, Bachus, żużel, zielonogórskie czarownice, to potem ten temat zaczął się poszerzać. Też motywy wyszperane gdzieś z zaułków historii.
To nas bardzo cieszy, bo kochamy to miasto, bardzo się nim interesujemy, a im więcej grzebiemy, zgłębiamy, jeżeli chodzi o wiedzę i otchłań dziejów na tym terenie, to tak naprawdę tym więcej się coraz dziwniejszych, mroczniejszych lub piękniejszych historii odkrywamy.
W mojej domenie, jak na chwilę obecną, chcę skupić się na teraźniejszości. Chcę poznać kulturowo wasze miasto, ponieważ uważam, że macie duży potencjał i można było to świetnie wykorzystać. Bez konieczności opierania się na samym Dionizosie, ponieważ sądzę, że temat jest dość często powielany, może już być tym zmęczeni. Ale bądźmy szczerzy, kultura słowiańska i wszystkie napływowe kultury do nas przyjeżdżały, mają szeroką demonologię, którą chcę posłużyć się, a przekazać wam pewne wartości, spróbować przekazać pewne wartości, które myślę mogą do was trafić, bądź nie.
Konkurs jest organizowany już piąty rok przez Zielonogórski Klub Fantastyki Ad Astra. Jest to taka flagowa impreza literacka klubu i dodajmy jedyny cykliczny konkurs literacki poświęcony Zielonej Górze.
Mamy nadzieję, że ta biblioteczka tych zielonogórskich fantazji i koszmarów będzie rosnąć, a nasze miasto wejdzie też dzięki temu w tą przestrzeń literacką i metafizyczną, obok takich miast jak Wrocław, Kraków, Macondo. A Zielona Góra ma po temu naprawdę wszelkie powody.